Ese amor llega así esta manera, no tiene la culpa.
Oprócz tego, że to jest tak jak na innych kabaretonach, to tutaj ten cały anturaż, czyli Mazury, jezioro, ładna pogoda sprawia, że jest całkiem, całkiem, całkiem nawet przyjemnie.
Szczerze mówiąc, to jest nawet za ciepło.
Bardzo. Jest bardzo przyjemnie.
Co wolelibyście robić w taką pogodę?
Że...
Kąpać się! Patrzcie, co robimy. Idziemy właśnie pływać. Tam, idziemy pływać tam.
Tak, właśnie, idziemy pływać. To wolelibyśmy robić i <laughs> mamy ten luksus, że możemy zrobić to, co będziemy chcieli robić.
Ja bym wolał być drugi.
Słucham?
A to tak też kiedyś może.
Jest to taki... No.
Kiedyś, jak jeszcze z nami kiedyś posiedzisz bez kamery, bez mikrofonu.
Właśnie. Jak już wyłączymy tą kamerę, to wyjaśnimy ci, co to znaczy być, być drugim.
Jak zdążysz powiedzieć trzecia, to tym bardziej.
Jesteśmy pokoleniem J P dwa.
Pierwszy kula, drugi już... Ten.
Drugi, drugi jest drugi.
Drugi jest po prostu drugi, nie?
Dobrze, w takim razie życzę powodzenia dziś wieczorem i miłego kąpania.
A idziesz z nami?
Eee, kabaret. Mazury wyleją teraz.
A się zakurzyło!
Nie no, Bolek i Kaczor to
Eres posible, no te encuentro de verdad. Por eso un día no cuento así de nada.
Taki upał, że to, to się nie da wytrzymać. trzydzieści sześć stopni.
Dobrze, że jest woda.
Gdyby nie woda, nie jesteśmy w stanie, nie, nie, nie damy rady.
A jak wam się podoba na Mazurach? Co wolicie? Jaki...
Ja, mi się, stwierdzam, mi się nie podoba, bo jestem tutaj od...
Mnie się nie podoba tutejszy kwas.
Za dużo kwasu.
Jestem tutaj od czwartku, od godziny, od środy. Od kiedy my jesteśmy?
Od wczoraj.
Od wczoraj. Yy, I generalnie właśnie obiecałem, że nie mam czasu, żeby się wykąpać w jeziorze, w, w jeziorze Czos. Nawet nogi nie zamoczyłem.
Ale masz okazję, możesz teraz wyjść i zamoczyć.
Ale, ale,
Teraz nie mogę, bo zaraz tam będę wychodził z tamtymi gadał. Nie.
ale widzieliśmy perkusistę, który się kąpie.
No, oni sobie wyszli, poszli się kąpać, a my o, a my w strojach i jak?
I tancerki. No.
No dobra.
Gdzie w kostiumach, nie? Gdzie w kostiumach do wody?
Bardzo nam się podoba na Mazurach.
Znaczy oni nie, bo oni nie pływają.
Tak, bardzo nam się podoba.
A na jakie ty pytanie odpowiadasz?
Na to, że cały czas narzekacie.
<laughs>
Porque mi vida yo la prefiero vivir así.
Fantastycznie jest, super, jeżeli jest pogoda. A jest piękna, śródziemnomorska.
Co wolelibyście robić teraz? Bo pogoda jest taka ciężka trochę.
Palemki, wiesz.
Wylewać asfalt!
Właśnie teraz tiro, tiro, te, tirowcy teraz ruszają, wiesz, za pięć minut dwudziesta trzecia, tirowcy będą mogli za chwilę wyruszyć.
Ja bych ci powiedział. Ja mam tak, że jak wyłaża na szychta, to biera nylon bojtel, tam się ładuje jak y, rzymła z kejzą, jakiś tam wurszt się wezma, y, no i co? I, i dupia na tej grubie.
Zlazuja do piwnicy.
<laughs> I potem wyzak.
Ciulą rowerem na szychta.
E, fuzekle, ja to ja mogę powiedzieć, że to są skarpetki.
Ese amor llega así esta manera, no tiene la culpa.
Dziękujemy wam, pozdrawiamy wam, wykorzystujcie piękną, cudowną pogodę.
Ja was pozdrawiam, ja w imieniu dwóch kolegów też was pozdrawiam. E, kabaret.
Pałajcie się nią.
Ale odejdźcie czasami od tych ekranów komputerów, bo ponieważ tak, zwłaszcza jak jest taka pogoda, to, to nie jest dobre.
Takim słońcu pijcie dużo wody, bo człowiek łatwo może się odwodnić. Także polecam, nie będę reklamował tej wody, bo to jest cisowianka, ale pijcie obojętnie jaką wodę.
Męczycie oczy, a, a skóra potrzebuje, ciało potrzebuje słońca, ponieważ witamina D jest wytwarzana właśnie przy pomocy słońca i a tej witaminy D nigdy
A nie zapomnijcie o tym, że,
A tak się pije wodę.
za wiele.
że radość to jedyna rzecz, którą jak dzielimy, to tak naprawdę mnożymy.
Vivir así, bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así.
Tak naprawdę to o to chodzi, że mamy ciśnienie na szkło i w ten sposób załatwiamy sobie kolejne wywiady u was i dlatego to robimy.
Zawsze coś komuś obiecamy i później chcą z nami zrobić wywiad.
No, dokładnie.
Ale następnym razem obiecujemy naprawdę show takie, że...
Jarek, powiedz, jaki będzie show następnym razem.
Desaparado, lo mismo ya callé, lo mismo.